Wiem, co powinny jeść pelargonie. 5 nawozów, które zastosuj na swoje pelargonie, a odwdzięczą się bujnymi kwiatami przez cały sezon. Żeby przygotować pierwszy z nich, to weź większe naczynie. Wlej pół szklanki mleka, a także jedną szklankę wody. Przelej do butelki i trzymaj taki roztwór w lodówce. Takim nawozem podlewaj pelargonie do 3 razy w miesiącu. Taki nawóz zawiera wapń, magnez, potas i fosfor. Kolejny z nich składa się ze skorupek jajek. Są one pełne wapnia i świetnie sprawdzają się jako naturalny nawóz. Dlatego rozdrobnij je w dłoniach lub tłuczkiem i wrzuć je do ziemi z kwiatami. Pomogą utrzymać zdrowy system korzeniowy. Do pelargonii sprawdzi się także nawóz ze skórki banana. Pokrój skórkę z banana na drobne kawałki i dodaj do ziemi z kwiatami. Są one bogate w potas, który wspomaga kwitnienie i rozwój roślin. Następny nawóz przygotuj z drożdży. Rozpuść 20 gramów świeżych drożdży w 1 litrze ciepłej wody. Odstaw na godzinę. Taki roztworem wystarczy podlać kwiatki. Drożdże zawierają substancje, które mogą poprawić odporność pelargonii na choroby i szkodniki. Natomiast, żeby przygotować ostatni nawóz, wystarczą 2 łyżki popiołu. Wrzuć je do litrowego dzbanka, a następnie wymieszaj. Od razu podlej rośliny tym naturalnym nawozem. Możesz również rozrzucić popiół bezpośrednio do gleby. Poprawia on strukturę gleby i wzbogaca ją w minerały. Popiół drzewny ma również właściwości fungicydowe i może pomóc w ochronie roślin przed niektórymi chorobami grzybowymi. Twoje pelargonie będą bujne, zdrowe i kolorowe, jak u babci na balkonie. A sąsiad będzie ci zazdrościł.